W zimowym krajobrazie małego miasteczka Zaklików, gdzie szare niebo zwiastowało koniec zimy, a nagie drzewa kołysały się na wietrze, życie toczyło się swoim własnym, powolnym rytmem. Janusz Kowalski, małomówny gospodarz o spracowanych dłoniach, rozpoczynał kolejny dzień na swojej starej farmie, nie spodziewając się, że ten poranek przyniesie wydarzenie, które odmieni życie wielu osób. Kasztan, jego ukochany kasztanowy koń, zawsze był spokojnym i posłusznym zwierzęciem. Jednak tego ranka coś się zmieniło. Zwierzę odmówiło jedzenia siana, nie chciało pić wody i niespokojnie krążyło po zagrodzie, rżąc w kierunku zamkniętego pastwiska na tyłach gospodarstwa. Janusz znał swojego konia od lat i wiedział, że takie zachowanie nie jest przypadkowe. Z pewnym wahaniem, ale ufając instynktowi swojego wiernego towarzysza, ruszył za kasztanem, który pewnie prowadził go przez gęsty las. Wiatr ucichł, nawet ptaki zdawały się milczeć, jakby natura wstrzymała oddech. Koń torował drogę przez gałęzie z niezwykłą determinacją, jakby dokładnie wiedział, dokąd zmierza. W pewnym momencie Janusz usłyszał cichy, stłumiony dźwięk. Pośród mokrych liści i wystających korzeni zobaczył zabłoconego psa, który leżał na boku. Jego żebra wystawały spod wychudzonej skóry, ale ogon poruszał się słabo, witając przybyszy. Nieopodal, pod krzakiem, leżała nieprzytomna starsza kobieta, częściowo pokryta błotem. Jej blada skóra kontrastowała z ciemną ziemią. Bez wahania, choć nie znając tożsamości kobiety, Janusz delikatnie podniósł ją i z pomocą kasztana przetransportował do małego szpitala w Zaklikowie. Osłabiony pies, mimo swojego stanu, nie odstępował ich na krok. W szpitalu pielęgniarki natychmiast zajęły się pacjentką. Kobieta miała przy sobie jedynie starą broszkę przypiętą do sukienki i przemoczony papier z nieczytelnym pismem. W dokumentacji medycznej zapisano tylko podstawowe informacje. Zofia Lewandowska, 76 lat, bez dodatkowych dokumentów, bez rodziny, do kontaktu. Pies, którego zaczęto nazywać Burek, uparcie czuwał przy drzwiach jej pokoju, odmawiając opuszczenia szpitalnego korytarza. W kolejnych dniach Kasztan również zachowywał się nietypowo. Codziennie stał przed szpitalem, jakby czekał na jakiś znak. Żadne wędzidło ani ogrodzenie nie mogło go powstrzymać. Po prostu tam był, nieruchomy i czujny. Zofia powoli odzyskiwała świadomość, ale jej stan pozostawał zagadką dla personelu medycznego.
Szeptała nieznane imiona, często powtarzała imię Adam, a na dźwięk kroków na korytarzu reagowała niepokojem. Kiedy Janusz wrócił do gospodarstwa, dokonał niezwykłego odkrycia przy stodole. Pod luźną deską znalazł metalowe pudełko. Zawierało ono stare listy, podartą fotografię i dziennik z osobistymi zapiskami. Najbardziej intrygująca była dedykacja z imieniem Zofii, napisana drżącą ręką. Te przedmioty miały stać się kluczem do odkrycia tajemnicy, która przez lata pozostawała ukryta w cieniu przeszłości. W miasteczku Zaklików ludzie zaczęli szeptać o tajemniczej kobiecie znalezionej w lesie. Nazwisko Lewandowska budziło echa w starych aktach notarialnych. Niedawno złożono dokument z podpisem, którego Zofia nie rozpoznawała, przekazujący jej dom rzekomemu spadkobiercy. Sprawa stawała się coraz bardziej zagmatwana, a każdy nowy dzień przynosił więcej pytań niż odpowiedzi. Jeśli ta historia Cię zainteresowała, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Kontynuujemy. Pewnego popołudnia do szpitala przybyła kobieta, która przedstawiła się jako była opiekunka Zofii. Maria Wojcik, bo tak się nazywała, mówiła cicho i ubierała się skromnie. Twierdziła, że pracowała dla pani Lewandowskiej przez 3 lata, ale coś w jej zachowaniu wydawało się podejrzane. Unikała bezpośredniego kontaktu wzrokowego i wymijająco odpowiadała na pytania o rodzinę Zofii. Po wizycie Marii Zofia stała się bardziej zamknięta w sobie. W jej oczach pojawiło się spojrzenie kogoś, kto nosi w sercu ciężkie tajemnice. Janusz, który odwiedzał ją codziennie, zauważył tę zmianę. Przynosił jej świeże kwiaty z ogrodu i opowiadał o kasztanie, który nadal wiernie czekał przed szpitalem. Podczas jednej z takich wizyt Zofia zaczęła przeglądać zawartość metalowego pudełka, które Janusz znalazł w swojej stodole. Wśród listów był jeden szczególnie intrygujący, napisany 10 lat wcześniej przez jej córkę Annę. List wspominał o rodzinnym konflikcie, o spadku po dziadku i o tajemniczym Adamie, który według słów Anny zawsze chciał więcej niż mu się należało. Tymczasem w urzędzie miasta archiwista odkrył coś niepokojącego.
W starych dokumentach znalazł akt własności domu Zofii, ale z dwiema różnymi wersjami podpisu. Pierwsza, sprzed 20 lat, znacząco różniła się od tej na niedawno złożonym dokumencie. Sprawa zaczęła budzić podejrzenia urzędników. Burek, który nie odstępował Zofii na krok, pewnego dnia zaczął zachowywać się dziwnie. Węszył intensywnie przy torebce Marii, która zostawiła ją podczas kolejnej wizyty. Zofia, obserwując reakcję psa, przypomniała sobie coś ważnego. Maria nigdy nie była jej opiekunką. To kłamstwo otworzyło furtkę do kolejnych wspomnień. W szpitalnym pokoju Zofia zaczęła zapisywać wszystko, co pamiętała. Wspomnienia wracały jak fragmenty układanki. Rodzinne spotkanie sprzed miesięcy, kłótnia o testament dziadka, propozycja wyjazdu na weekend od kogoś, kogo uważała za przyjaciela rodziny. Pamiętała też dziwny smak herbaty, którą jej podano, i długą podróż samochodem, której szczegółów nie mogła sobie przypomnieć. Janusz, słuchając jej opowieści, zaczął łączyć fakty. Metalowe pudełko znalezione w jego stodole musiało zostać ukryte celowo, ale przez kogo i dlaczego właśnie tam? Odpowiedź mogła kryć się w starym dzienniku, który również znajdował się w pudełku. Jego kartki, pożółkłe ze starości, zawierały zapiski o rodzinnym majątku i tajemniczym testamencie. W międzyczasie do szpitala zaczęły przychodzić anonimy. Kartki z pogróżkami sugerujące, że Zofia powinna trzymać się z daleka od przeszłości. Pielęgniarki, zaniepokojone sytuacją, zwiększyły czujność. Kasztan, jakby wyczuwając narastające napięcie, stał się jeszcze bardziej niespokojny przed szpitalem. Zofia, mimo strachu, postanowiła walczyć o prawdę. Z pomocą Janusza zaczęła odtwarzać wydarzenia z ostatnich miesięcy. W jej pamięci pojawiło się wspomnienie młodego mężczyzny, który przedstawiał się jako prawnik rodziny. Teraz rozumiała, że jego wizyty miały ukryty cel – zdobycie jej podpisu na dokumentach, których treści nie mogła wtedy przeczytać. Jednego wieczoru, gdy Janusz przeglądał stare fotografie znalezione w pudełku, zauważył coś szczególnego. Na jednym ze zdjęć, zrobionym podczas rodzinnego spotkania, w tle widać było Marię Wojcik. Nie jako opiekunkę, ale w towarzystwie człowieka, który według zapisków w dzienniku był zamieszany w spór o spadek. To odkrycie rzuciło nowe światło na całą sprawę.
Następnego dnia w Zaklikowie pojawił się nieoczekiwany gość. Anna, córka Zofii, której nikt nie widział od lat, przyjechała do miasteczka. Jej przybycie wywołało poruszenie nie tylko w szpitalu, ale i wśród mieszkańców. Kobieta w średnim wieku o jasnych włosach i zmęczonych oczach niosła ze sobą teczkę pełną dokumentów i determinację wypisaną na twarzy. Kiedy Anna weszła do szpitalnego pokoju, Burek zareagował niezwykle. Zaczął machać ogonem i łasić się do niej, jakby doskonale ją znał. To zachowanie psa potwierdziło jej tożsamość bardziej niż jakiekolwiek dokumenty. Zofia, widząc córkę, początkowo zastygła w bezruchu, a potem łzy popłynęły po jej policzkach. Anna uklękła przy łóżku matki, ściskając jej dłoń. Szukałam cię wszędzie, mamo, wyszeptała Anna. Kiedy przestałaś odbierać telefony, wiedziałam, że coś jest nie tak. Adam twierdził, że wyjechałaś do sanatorium, ale nie. Chciał powiedzieć gdzie. Coś mi się w tym wszystkim nie zgadzało. Tymczasem Janusz, który obserwował spotkanie z pewnej odległości, zauważył, że kasztan po raz pierwszy od wielu dni odszedł spod szpitala. Koń wrócił do stajni i zaczął zachowywać się niespokojnie przy miejscu, gdzie znaleziono metalowe pudełko. Jakby chciał pokazać, że tam jest coś jeszcze. Anna przyniosła ze sobą dokumenty, które rzucały nowe światło na całą sprawę. Okazało się, że Maria Wojcik nie była przypadkową osobą. Była żoną kuzyna Adama, człowieka, który próbował przejąć majątek rodzinny. W dokumentach znalazły się też stare zdjęcia rodzinne, na których widać było młodego Adama podczas rodzinnych spotkań, zawsze stojącego z boku, z wyrazem niezadowolenia na twarzy. Janusz, kierowany instynktem i zachowaniem kasztana, rozpoczął dokładniejsze przeszukiwanie okolic stodoły. Pod jedną z desek podłogi znalazł kolejną skrytkę. W środku był notes, który należał do dziadka Zofii. Zapiski w nim zawarte mówiły o tajnym kodycylu do testamentu. Dokumentu, który Adam prawdopodobnie próbował ukryć. W tym samym czasie w szpitalu Anna pokazała matce serię wiadomości, które otrzymywała przez ostatnie miesiące. Anonimowe ostrzeżenia, sugestie, by nie wtrącała się w sprawy rodzinne. Teraz było jasne, że zarówno matka, jak i córka były ofiarami tej samej intrygi.
Zofia, słuchając opowieści córki, zaczęła przypominać sobie więcej szczegółów z dnia, gdy znalazła się w lesie. Pamiętała, jak Maria zaproponowała jej przejażdżkę, by obejrzeć nową działkę. Pamiętała też dziwny smak herbaty i uczucie oszołomienia. Burek, który był z nią tego dnia, nie ufał Marii od początku. Teraz Zofia rozumiała dlaczego. W miasteczku ludzie zaczęli łączyć fakty. Właścicielka lokalnego sklepu przypomniała sobie, jak widziała Marię rozmawiającą z nieznanym mężczyzną na parkingu przed przyjazdem karetki po Zofię. Inny mieszkaniec zapamiętał czarny samochód, który często parkował w pobliżu domu Zofii w tygodniach poprzedzających jej zniknięcie. Anna, przeglądając dokumenty znalezione w metalowym pudełku, natknęła się na coś, co zmroziło jej krew w żyłach. Plan przepisania całego majątku na fikcyjną fundację, której jedynym beneficjentem miał być Adam. Dokumenty były przygotowane profesjonalnie, ale podpis jej matki był ewidentnie podrobiony. Janusz, który stał się nie tylko wybawcą, ale i przyjacielem rodziny, zaproponował, by Zofia po wyjściu ze szpitala zamieszkała tymczasowo w jego gospodarstwie. Miejsce to, odizolowane od miasta, dawało poczucie bezpieczeństwa, a obecność Kasztana i Burka zapewniała dodatkową ochronę. Anna zgodziła się z tym pomysłem, wiedząc, że jej matka potrzebuje spokoju, by w pełni odzyskać siły i pamięć. Gospodarstwo Janusza stało się bezpieczną przystanią dla Zofii po jej wyjściu ze szpitala. Anna, która wzięła urlop w pracy, również tam zamieszkała, by być blisko matki. Stary dom wypełnił się nowym życiem, a zapach świeżo parzonej kawy mieszał się z aromatem domowego chleba, który Zofia zaczęła wypiekać jako formę terapii. Podczas jednego z takich spokojnych poranków, gdy Zofia siedziała na werandzie, obserwując Kasztana i Burka bawiących się na podwórzu, jej wzrok padł na notes dziadka znaleziony w drugiej skrytce. Zaczęła go czytać z większą uwagą niż poprzednio. To, co odkryła, sprawiło, że filiżanka zadrżała w jej dłoniach. Dziennik zawierał szczegółowy opis ukrytego majątku rodzinnego. Nie tylko ziemi i nieruchomości, ale także kolekcji cennych antyków i dokumentów historycznych, których istnienia nikt wcześniej nie podejrzewał.
Dziadek Zofii, przewidując możliwe konflikty rodzinne, rozpisał dokładny plan podziału majątku, faworyzując tych członków rodziny, którzy wykazywali się uczciwością i pracowitością. Anna, czytając zapiski wraz z matką, natknęła się na wzmiankę o tajemniczym schowku w starym rodzinnym domu. Według notatek, za jedną ze ścian w bibliotece znajdowała się skrytka, w której dziadek ukrył najważniejsze dokumenty, w tym oryginalny testament i dowody na nieuczciwe działania niektórych członków rodziny. Janusz, słuchając ich odkryć, przypomniał sobie coś istotnego. Przed laty, jeszcze jako młody człowiek, pomagał dziadkowi Zofii przy renowacji domu. Pamiętał dzień, gdy starszy pan poprosił go o pomoc w zamontowaniu dziwnego panelu w bibliotece. Teraz wszystko zaczynało układać się w logiczną całość. W międzyczasie w miasteczku pojawiły się nowe plotki. Maria Wojcik widziana była w towarzystwie prawnika, tego samego, który przygotowywał dokumenty do przepisania majątku. Spotykali się w małej kawiarni na obrzeżach Zaklikowa, zawsze wybierając stolik w najdalszym kącie. Właścicielka kawiarni, pani Krystyna, zauważyła, że często wymieniali jakieś dokumenty i prowadzili ożywione, ale ciche rozmowy. Zofia, której pamięć powoli wracała, przypomniała sobie pewne kluczowe wydarzenie sprzed lat. Na krótko przed swoim odejściem dziadek pokazał jej zdjęcie, na którym widać było jego gabinet. Pamiętaj, Zosiu, powiedział wtedy, prawda zawsze kryje się za obrazami przeszłości. Teraz te słowa nabierały nowego znaczenia. Anna, analizując stare fotografie rodzinne, zwróciła uwagę na powtarzający się motyw. Obraz przedstawiający dwór szlachecki, który wisiał w gabinecie dziadka. Na każdym zdjęciu był on widoczny pod nieco innym kątem. W dzienniku znalazła zakładkę właśnie przy stronie, gdzie dziadek opisywał ten obraz jako strażnika rodzinnych tajemnic. Tymczasem kasztan zaczął wykazywać dziwne zachowanie przy każdej wizycie Marii w okolicy. Koń stawał się niespokojny i rżał ostrzegawczo, jakby wyczuwał zagrożenie. Burek również reagował na jej obecność. Warczał cicho i nie odstępował Zofii na krok. Te zachowania zwierząt tylko potwierdzały podejrzenia rodziny. Janusz, obserwując wszystko z właściwą sobie rozwagą, zaproponował plan działania. Należało jak najszybciej dostać się do starego domu rodzinnego i sprawdzić bibliotekę, zanim Adam lub Maria zorientują się, że Zofia i Anna są na tropie prawdy. Problem polegał na tym, że dom był teraz oficjalnie zamknięty i pilnowany przez ochroniarza zatrudnionego przez Adama.
Wieczorami, gdy Zofia i Anna planowały, jak odzyskać dostęp do rodzinnego domu, w gospodarstwie Janusza panowała szczególna atmosfera. Zapach ziół z ogródka mieszał się z chłodnym, wieczornym powietrzem, a cichy szum wiatru w drzewach przypominał szept przeszłości domagającej się ujawnienia swoich sekretów. Plan dostania się do starego domu rodzinnego wymagał precyzji i sprytu. Anna wpadła na pomysł wykorzystania swojej pozycji jako prawowita spadkobierczyni. Mogła oficjalnie zażądać inspekcji domu w towarzystwie rzeczoznawcy. Janusz, który przez lata pracował przy renowacji wielu starych budynków w okolicy, idealnie nadawał się do tej roli. Pewnego pochmurnego poranka cała trójka, Anna, Janusz i Zofia, stanęła przed bramą rodzinnego domu. Ochroniarz, zaskoczony oficjalnymi dokumentami i profesjonalnym podejściem Anny, nie mógł odmówić im wstępu. Burek, który niepostrzeżenie przemknął za nimi, trzymał się blisko Zofii, jakby wyczuwając wagę sytuacji. Biblioteka pozostała praktycznie nietknięta. Zakurzone regały pełne książek, ciężkie zasłony i charakterystyczny zapach starego papieru przywoływały wspomnienia z przeszłości. Zofia od razu skierowała się w stronę obrazu przedstawiającego dwór szlachecki. Jej ręce drżały, gdy dotykała złoconej ramy. Janusz, udając, że bada stan techniczny ścian, dyskretnie sprawdzał mechanizm ukryty za obrazem. Jego doświadczone palce szybko wyczuły niewielkie nierówności w drewnie. Po chwili znaleźli to, czego szukali. Mały przycisk wmontowany w ramę. Gdy go nacisnęli, usłyszeli cichy szczęk, a fragment ściany za obrazem nieznacznie się poruszył. W tajnej skrytce znaleźli kilka teczek z dokumentami, stary album ze zdjęciami i zalakowaną kopertę. Na kopercie widniał napis: Otworzyć tylko w obecności całej rodziny. Zanim zdążyli dokładniej zbadać zawartość skrytki, usłyszeli na dole kroki. Ktoś wszedł do domu. Burek zaczął cicho warczeć, a po chwili do biblioteki wszedł Adam w towarzystwie Marii Wojcik. Ich twarze wyrażały mieszaninę zaskoczenia i gniewu. Co wy tu robicie? Zapytał Adam, próbując zachować pozory uprzejmości, ale jego głos drżał z ledwo hamowanej złości. Anna, trzymając w rękach znalezione dokumenty, spojrzała prosto w oczy kuzyna. Myślę, że lepiej byłoby zapytać, co ty tu robisz, Adam, i dlaczego próbowałeś ukryć prawdziwy testament dziadka? Jej głos był spokojny, ale stanowczy.
Maria zrobiła krok do przodu, ale zatrzymało ją głośne szczekanie Burka. Pies stanął między nią a Zofią, pokazując zęby. W tym samym momencie przez okno biblioteki dobiegło rżenie. To kasztan, którego Janusz przywiązał przed domem, dawał znać o swojej obecności. Zofia, która do tej pory milczała, podeszła do sekretarzyka stojącego w rogu biblioteki. Z pamięci otworzyła ukrytą szufladkę, miejsce, o którym opowiadał jej dziadek. Wyjęła z niej małą książeczkę w skórzanej oprawie. To jest prawdziwy dziennik dziadka, powiedziała cicho. Ten, który znaleźliśmy wcześniej, był tylko wskazówką. Tutaj jest cała prawda o tym, co planował i dlaczego. Adam zbladł, widząc książeczkę. Maria próbowała dyskretnie wycofać się z pomieszczenia, ale Anna zastąpiła jej drogę. Chyba powinniśmy wszyscy usiąść i porozmawiać, powiedziała spokojnie. Jest wiele spraw do wyjaśnienia. W bibliotece zapanowała ciężka cisza. Przez wysokie okna wpadało popołudniowe światło, oświetlając kłębki kurzu unoszące się w powietrzu. Burek usiadł przy nogach Zofii, nie spuszczając wzroku z Marii i Adama. Z zewnątrz dobiegało uspokajające rżenie kasztana, jakby koń chciał dodać otuchy swoim przyjaciołom. Janusz, stojąc przy drzwiach, obserwował całą scenę z charakterystycznym dla siebie spokojem. Wiedział, że za chwilę wyjdą na jaw wszystkie sekrety, które przez lata zatruwały rodzinne relacje. W jego kieszeni spoczywał telefon z nagranym przebiegiem całego spotkania, dodatkowe zabezpieczenie, którego mieli nadzieję nie wykorzystywać. W bibliotece stary zegar wybił 5:00, gdy Zofia otworzyła skórzany dziennik. Jej dłonie były spokojne, jakby cały strach ostatnich miesięcy ustąpił miejsca pewności. Wszyscy obecni w pomieszczeniu, Anna, Janusz, Adam i Maria, skupili się na jej słowach, gdy zaczęła czytać zapiski swojego ojca. Moje drogie dzieci i wnuki, zaczęła Zofia drżącym głosem. Jeśli czytacie te słowa, oznacza to, że prawda w końcu wyszła na jaw. Majątek, o który toczy się spór, nigdy nie był zwykłym spadkiem. To dziedzictwo naszej rodziny, które przez pokolenia służyło lokalnej społeczności. Z kolejnych stron wyłaniała się historia, której nikt się nie spodziewał. Dziadek opisał, jak rodzinny majątek przez dekady potajemnie wspierał miejscowy sierociniec, szpital i szkołę. Pieniądze z dzierżawy ziemi i część zysków z rodzinnych przedsiębiorstw były przekazywane na pomoc potrzebującym. Testament nie był więc tylko podziałem majątku, był zobowiązaniem do kontynuowania tej szlachetnej tradycji.
Adam, słuchając słów dziadka, powoli opadł na najbliższe krzesło. Jego twarz wyrażała mieszaninę wstydu i zaskoczenia. Nie wiedziałem, wyszeptał. Myślałem, że dziadek po prostu faworyzował Zofię, że było w tym coś niesprawiedliwego. Maria Wojcik, która do tej pory stała przy drzwiach, również wydawała się poruszona. Adam, myślę, że powinniśmy powiedzieć im prawdę, powiedziała cicho. O listach, o planach fundacji, o wszystkim. Następne pół godziny wypełniły wyznania i wyjaśnienia. Okazało się, że Adam, przekonany o niesprawiedliwym podziale majątku, zaplanował jego przejęcie z pomocą Marii. Nie wiedzieli jednak o prawdziwym przeznaczeniu rodzinnego bogactwa. Ich plan, choć nieuczciwy, nie zakładał wyrządzenia fizycznej krzywdy Zofii. Maria przyznała, że tego dnia w lesie tylko chciała ją przestraszyć i zmusić do podpisania dokumentów. Burek, który przez cały czas czuwał przy Zofii, nagle podszedł do Adama i położył mu głowę na kolanach, jakby wyczuwając zmianę w jego sercu. Z zewnątrz dobiegło łagodne rżenie kasztana. Wydawało się, że nawet zwierzęta czuły, że nadchodzi moment pojednania. Zofia zamknęła dziennik i spojrzała na swojego kuzyna. Adam, powiedziała łagodnie, dziadek napisał też o tobie, o tym, jak bardzo przypominasz go z młodości. Ambitny, zdeterminowany, czasem zbyt niecierpliwy. Wierzył, że pewnego dnia zrozumiesz prawdziwą wartość tego dziedzictwa. Anna podeszła do matki i objęła ją ramieniem. Może nadszedł czas, żeby zacząć od nowa, zaproponowała. Wspólnie moglibyśmy zrobić więcej dobrego niż każde z nas osobno. Janusz, który do tej pory milczał, odezwał się ze swojego miejsca przy oknie. Czasami największym skarbem nie jest to, co posiadamy, ale to, co możemy dać innym. W następnych tygodniach życie w Zaklikowie zaczęło się zmieniać. Stary dom rodzinny został otwarty dla publicznych inicjatyw. Adam, wykorzystując swoje zdolności biznesowe, zajął się reorganizacją rodzinnych przedsiębiorstw, tym razem z jasnym celem pomocy lokalnej społeczności. Maria, chcąc zadośćuczynić za swoje czyny, zaangażowała się w pracę w miejscowym domu dziecka. Zofia wróciła do swojego domu, ale często odwiedzała gospodarstwo Janusza. Kasztan i Burek stali się ulubieńcami miejscowych dzieci, które przychodziły słuchać historii o tym, jak zwierzęta pomogły odkryć prawdę i połączyć rodzinę.
W bibliotece, za obrazem dworu szlacheckiego, pozostała pusta skrytka, symbol tajemnic, które nie były już potrzebne. Zamiast tego na honorowym miejscu zawisł nowy obraz. Przedstawiał kasztana i burka na tle zachodzącego słońca, a obok nich stali Zofia, Anna, Janusz i Adam, połączeni nie więzami krwi, ale czymś znacznie silniejszym, wspólną misją i odnalezionym zaufaniem. Film da historia. Drodzy widzowie, mamy nadzieję, że historia Zofii i jej rodziny poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z równie wzruszającymi opowieściami. Znajdziecie ją, klikając w link po lewej stronie. Jeśli ta historia was zainteresowała, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam wyjątkowe historie, które pokazują złożoność życia i siłę rodzinnych więzi. Nie przegapcie naszych kolejnych materiałów. Czekamy na wasze komentarze.